Trzy lata nie było takiej imprezy jak ta i dzisiaj mamy potrawy z ziemniaka, ale wspaniała domowa, rodzinna atmosfera.
Tak, dobrze. Po raz pierwszy. Tak. Ile?
Tak, panie redaktorze, ponad trzy lata Biesiada Ziemniaczana pod Mniszkiem powróciła do Boguszowa Gorc.
O, co zrobić? A mam jeszcze jest. Proszę poczekać. pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy, oczywiście żartowałem. pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy.
Jak widać, cudowna rodzinna atmosfera, zespoły lokalne i nasz chór Sonoro, który jest tutaj gospodarzem dzisiaj tej imprezy, ale też są zespoły ludowe z okolicznych miejscowości, między innymi Grzędowianki z Czarnego Boru.
Stówka! No, no to tutaj już pani rozbiła bank i ma mnóstwo bonusów. Stówka po raz pierwszy od pani wiceburmistrz Agnieszki, stówka po raz drugi i stówka po raz trzeci. Leci.
Także biesiadujemy, bawimy się.
Jest, dobrze, włączamy. Pani burmistrz, zapraszamy.
Pogoda dopisała, jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni.
Ale mamy powtórkę Tak jest.
W konkursie kulinarnym pierwsze miejsce zajęła sałatka ziemniaczana, ale pani miała okazję skosztować tych wszystkich potraw.
Tak, tak. Uwaga!
Co pani najbardziej przypadło do gustu?
Mamy piwo i mamy jeszcze raz voucher.
E, najbardziej właśnie ta sałatka ziemniaczana.
Tak, mamy jeszcze teraz piwo i do tego piwa mamy voucher w Pałacu Jedlinka.
Byliśmy zgodni jako jury, mieliśmy wspaniałe jury, bo e, starosta miasta partnerskiego Lubosz Tuzar e, ze Smirzyc, jest pan wójt z Czarnego Boru, e, pan Adam Górecki, przewodniczący Rady Miejskiej, szef kuchni Zakład Zdroju Daniel Geming.
Piwa oczywiście troszeczkę pomieszane. Jest dzierlatka, tak, jest dzierlatka, jest słodka dzierlatka, jest podpiwo nalejki, jest pszeniczny bank, jest czerwony balon, wszystko się zgadza.
Także e, mamy, mamy podobne gusta i podobne smaki.
To teraz do tego właśnie sześciopaku dorzucamy voucher do zwiedzania dziewiętnastowiecznego Pałacu Jedlinka.
Wszystko było naprawdę pyszne, pięknie podane.
Słuchajcie, tam jest sala, na której jest piętnaście kilogramów złota, dwadzieścia cztery karaty złota w płatkach, które było nakładane na tynki za pomocą
No, wygrał najlepszy, zatem zapraszamy wszystkich za rok, bo mam nadzieję, że w konkursie będzie coraz więcej uczestników.
Najpysz, najpyszniejszy ziemniak w Boguszowie Gorcach.
yy, sierści, dlatego do tej pory to przetrwało.
Najpyszniejszy ziemniak w Boguszowie Gorcach.
Ta sala jest niezwykłym
Serdecznie zapraszamy.
Pani Paulino, wygrała dzisiaj Pani pierwsze miejsce w konkursie Mistrza Potrawy Ziemniaczanej.
Mam, proszę Państwa, coś na ten upał. Świetny sześciopak bardzo dobrego złotego trunku z browarów regionalnych Jedlinka.
Co to takiego ujęło jury? Co to za potrawa?
E, moją potrawą była sałatka ziemniaczana.
Każdy tutaj trunek ma swój osobisty i wyrafinowany, wykwintny i wyborny smak.
E, przepis e, znam od lat. Tak naprawdę jest to przepis mojej mamy, który po, pomógł mi wygrać.
To taki sześciopak, cena pierwsza wywoławcza, proszę Państwa, niech będzie, niech stracę dwadzieścia złociszy.
E, myślę, że jury ujęło to, że e, było ładnie bardzo ozdobiona ta potrawa kwiatami.
I kto wygrywa, to tam do puszeczki wrzuca dwadzieścia złociszy za właśnie ten pyszny
Wszystkie ode mnie z ogródka.
Pierwszy raz pani bierze udział w tego typu konkursie?
sześciopak regionalnego złotego trunku.
Pierwszy raz.
Także jak ktoś da,
Pierwszy raz.
Ale taka biesiada ziemniaczana, ona kiedyś była, później była przerwa, tak?
o, jest tutaj pan, ile pan tam, dwadzieścia, tak? dwadzieścia, dwadzieścia po raz pierwszy jest
I, i teraz została reaktywowana.
I stwierdziłam, że pierwszy raz spróbuję tutaj się e, wykazać swoimi umiejętnościami kulinarnymi.
złotego trunku, każdy szczęście, bo może każdy dzisiaj jest coś tam. Ile? trzydzieści złociszy, proszę panią, bardzo panią uwielbiam, kłaniam się w pas, bardzo się cieszę.
Ogólnie du- robi pani na co dzień dużo potraw z ziemniaków na co dzień w domu?
trzydzieści złociszy. Oho, ile? pięćdziesiąt.
Oczywiście, bardzo dużo potraw.
pięćdziesiąt złociszy, rany boskie, pięćdziesiąt.
Wiadomo, no, Dolny Śląsk też jest miejscem, gdzie bardzo dużo spożywa się ziemniaczków.
Ile tutaj, panie? No, proszę panią, będziemy tańczyć flamenko dzisiaj.
I czy to placki ziemniaczane, czy sałatki różnego rodzaju, czy też wiadomo do zwykłego obiadu.
sześćdziesiąt złotych wyśmienitych tutaj na trzydzieści złotych po raz pierwszy, po raz drugi.
Sałatka ziemniaczana wydaje się być bardzo prostą potrawą. Czy jakieś specjalne składniki są, ujęła Pani w tej sałatce?
Dodaję sto, szanowny panie, o, pucharski mistrz, stówę za właśnie
Tak, oczywiście, całe swoje serce.
To gratulujemy.
sześciopak, sześciopak,
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.
stuwa, po raz pierwszy, po raz drugi.
Zapłakał cicho stęskniony, płakał długo tak i płakał, bo był samotny, w swym sercu smutek miał, miłości kropli chciał, lecz w lesie nikt go nie słyszał, więc płakał sobie sam. W swym sercu smutek miał, miłości kropli.